dwudziestego pierwszego czerwca Sędziszów Małopolski tętnił życiem. Wszystko za sprawą festynu rodzinnego, który odbył się na placu targowym na zakończenie obchodów Dni Miasta. Impreza rozpoczęła się punktualnie o godzinie siedemnastej i przyciągnęła tłumy mieszkańców. Na najmłodszych czekało wiele atrakcji przygotowanych specjalnie z myślą o dzieciach, dzięki którym każdy maluch mógł znaleźć coś dla siebie. Dmuchane zjeżdżalnie, trampoliny, kramy oraz strefa gastronomiczna. Niczego nie brakowało. Wszystko to sprawiło, że wydarzenie miało prawdziwie rodzinny klimat. Na scenie pojawiło się wielu lokalnych artystów. Na początku serca publiczności podbiły przedszkolaki z gminy Sędziszów Małopolski. Występy przygotowały między innymi dzieci z oddziału przedszkolnego przy Szkole Podstawowej numer jeden, publicznego przedszkola w Górze Ropczyckiej, niepublicznego przedszkola językowego House Mouse oraz bajkowego Zakątka.
Tu masz ten pasek, musisz go ubrać. Bo on upoważnia cię do chodzenia wszędzie. Tutaj między innymi jak na zjeżdżalniach, to musisz mieć ten pasek. Ubierz go na rękę. On cię upoważnia do I przez cały festyn musisz mieć to przy sobie. Bo to dzięki temu możesz wszędzie chodzić, jak będziesz częsty życia, do targach, to wszędzie możesz chodzić.
Hola, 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 ¿cómo estás? Yo muy bien, ¿y tú qué tal? Hola, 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 ¿cómo estás? Vamos a saltar. ¡Vamos! ¡Woo! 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 Hola, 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 ¿cómo estás? Yo muy bien, ¿y tú qué tal? Hola, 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 ¿cómo estás? Vamos a silbar. Hola, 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 ¿cómo estás? Yo muy bien, ¿y tú qué tal? Hola, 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 ¿cómo estás? Vamos a cantar. La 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 la. Hola, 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 ¿cómo estás? Yo muy bien, ¿y tú qué tal? Hola, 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 ¿cómo estás? Vamos a saludar. Hola, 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 hola.
Nie zabrakło również starszych wykonawców. Energię wniosły zespoły taneczne i wokalne, takie jak zespół tańca estradowego Blues, grupa wokalna Young Voice i studio wokalne Sing.
Obudzimy się wtuleni południe lata, na końcu świata, na wielkiej łące, ciepłej i drodze. Wszystko będzie takie nowe i takie pierwsze. Krew taka gęsta, Tobie tak wdzięczna, z tobą bezpieczna. Nad nami dmuchawce lata, Daleko z betonu świat, jak porażeni, gorzko zmęczeni. Posłuchaj, muzyka na smykach gra. Do ciebie po niebie szłam, tobą oddycham, płonę i znikam. Chodź ze mną.
Something about the way you drive me up the wall. And there's something about the way it leaves me wanting more. Oh my, I, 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 I've been that girl who has to play it safe. So why I, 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 I try I, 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 to find the reasons I should walk away. 'Cause I don't wanna want you like I do. But I can't help falling for you. Yeah, I can't help falling for you. Never thought that I would be the one to say that I was kinda thinking maybe you could stay. Oh my, I, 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 I've been that girl who has to play it safe. So why I, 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 I try I, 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 to find the reasons I should walk away. 'Cause I don't wanna want you like I do. Yeah. But I can't help falling for you. Now you're crying about what you lost. You did me dirty. Hope she was worth it. You say you're sorry, but I think what you really mean is whoops, we had a good thing with cute ass nicknames. Guess that forever mm, turned into never. And she got about half of my looks with no class. Now you You say come back, but I think what you really mean is whoops, you messed up. Ran around and then you got caught. Whoops, you messed up. Now you're crying about what you lost. You did me dirty. Hope she was worth it. You say you're sorry, but I think what you really mean is whoops, get down, pack it up, babe, we done. I say whoops, get down, that's enough, babe, we done. I say pictures on your phone, that's cold and uh oh. Thought you were sneaky, but you made it easy, and she got about half. Now you say come back, but I think what you really mean is whoops, whoops, you messed up, you messed up. Ran around and then you got caught. Whoops, whoops, you messed up. Now you're crying about what you lost. You did me dirty, you did me dirty. Hope she was worth it. You say you're sorry, but I think what you really mean is it ever did, ever did. I know you want it, tell me you want it. I know you want it, tell me you want it. Nadie como yo. Nadie como yo. Nadie como yo. I know you want it, tell me you want it. Nadie como yo. I know you want it, tell me you want it. Nadie como yo.
They keep on asking for liquor and bitches. They want me, they all compliment me. And I am no boyfriend material, no, I ain't got enough time for that lately. But just for tonight, girl, I swear that I'll always be yours. No, you ain't gotta worry about nada. South Americana, sipping on daughter, smoking marijuana. Girl, let's get the drama. Como tu te llama? Leave with me tonight, wake up with me mañana.
El ritmo está en tu cabeza, ahora suéltate y mueve los pies. Me encanta cuando el bajo suena, empezamos a subir de nivel.
Toda mi gente se mueve.
La fiesta la llevo en mis genes, yo soy la reina de los nenes.
Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así.
If I bouge la tête, ¿dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. ¿Dónde está mi gente? If I bouge la tête, ¿dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. Look at that girl, ooh la la. Meet me downstairs at the hotel bar. Body like that, baby, oh my God. If you got a friend, it's menage a trois. Yeah. And I can go all night, I won't stop. I keep on hitting the right spot. I put the gun in the holster. Bang, bang, baby, I got you.
Red one,
Slip
You have feel it burn like fire. Come with me, let me take you higher. I'm the object of all your desire, and your attention is all I require. Don't stop now, 'cause you on a roll. Make me go anywhere that you go. I'm that dream in your head when you're sleeping. I'm that secret inside that you keep it. Oh, you want this, don't front it, que, que pasa? Tito, cuál es la cosa? Ven aquí, let's get closer and closer. I say no, oh, oh, if you wanna take it slow. Catch up for now, let's go. Together we run the show. I say no, oh, oh, if you wanna take it slow. Don't stop it now, let's go. Together we run the show. Bite your lips 'cause you know that you feel it. When I shake it, you know you're addicted. I see you loving this Dominicana. You like the way that I dance the bachata. Don't stop now, 'cause I'm on a roll. Give you that flutter you feel in your soul. My heart beats like a drum, can you hear it?
Well, let me hear the people say.
I know you want this, don't front que, que, que pasa? Tito, cuál es la cosa? Ven aquí, let's get closer and closer.
Na scenie wystąpił także zespół pieśni i tańca Rochy z Sędziszowa Małopolskiego. Na ludową nutę zagrała kapela ludowa, zaśpiewała grupa wokalna, a zatańczyły wszystkie grupy taneczne zespołu.
A jak wiosnę zaśpiewam, to pójdzie doliną, to pójdzie doliną, to mnie Jasiu usłyszy, nie pójdzie za inną, to mnie Jasiu usłyszy, nie pójdzie za inną.
A jak ja se zaśpiewam za stodołą życie, za stodołą życie, to se ludzie pomyślą, dobrze ty kobicie, to se ludzie pomyślą, dobrze ty kobicie. A jak ja se zaśpiewam i też se zanucę, i też se zanucę, myślicie chłopaki, że was bałamucę, myślicie chłopaki, że was bałamucę. A jak ja se zaśpiewam i noce po lesie, i noce po lesie, tę moją muzyczkę wiaterek zaniesie, tę moją muzyczkę wiaterek zaniesie. Danaż moja dana, nie pójdę za pana. Danaż moja dana, nie pójdę za pana. Tylko za takiego jak to i ja sama. Tylko za takiego jak to i ja sama.
Powiadają ludzie, że u pana dobrze, powiadają ludzie, że u pana dobrze. U pana czarownica się skóra podrze, u pana czarownica się skóra podrze, a się skóra podrze, gości powyłażę, a się skóra podrze, gości powyłażę.
Powiadają ludzie, że u pana dobrze, powiadają ludzie, że u pana dobrze. U pana czarownica się skóra podrze, u pana czarownica się skóra podrze, a się skóra podrze, gości powyłażę, a się skóra podrze, gości powyłażę.
Następnie swoją pasję pokazali członkowie Stowarzyszenia Twórców Sztuki z Sędziszowa Małopolskiego.
Idę ulicą pustą, słabię to latami. Za tę ciszę, za ten świt, że jesteś obok mnie, że nie poddałaś się. Za tę chwilę, która jest.
Patrzę na moje miasto, kocham je. Ty jeszcze śni i wyśnij dla nas sen. Miasto budzi się z naszymi marzeniami, szumem ulic woła mnie. Miasto budzi się, nie jesteśmy sami. Daj nam dzisiaj dobry dzień. Dobry dzień.
Gwiazdą wieczoru był Sławomir, który wraz z zespołem pojawił się na estradzie o godzinie dwudziestej pierwszej. Publiczność bawiła się znakomicie, śpiewając największe hity razem z wykonawcą. Jesteśmy dumni i szczęśliwi, że mamy tylu młodych fanów w Sędziszowie Małopolskim. Dali nam ogrom energii, to było czuć, A im więcej dostajemy energii, tym koncert lepiej żyje, powiedzieli po występie Kajra i Sławomir. Spotkanie z sędziszowską publicznością było też okazją do promocji nowego krążka artysty.
Bardzo się cieszymy, że przywieźliśmy nową płytę, nowe piosenki, że słuchacie. Jest nam bardzo miło.
No właśnie, dzisiaj wiele premier.
Tak, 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 są piosenki, które zaśpiewaliśmy tylko tutaj, nie można ich jeszcze odsłuchać w streamingach. Czekamy z premierą, ale dzisiaj na żywo w Sędziszowie Małopolskim były piosenki z płyty Cudowronek.
Artyści dodali też, że za każdym razem, kiedy przyjeżdżają w te rejony kręcić teledysk, a kilka ich już tutaj powstało, są witani z wielkim ciepłem, radością i energią.
Za każdym razem, kiedy tu wracamy, to tak naprawdę czujemy się jak w domu. Zresztą mamy tutaj przyjaciół też naszych serdecznych, więc cudownie jest, że mogliśmy tutaj zagrać, bo właściwie graliśmy u siebie w domu.
Tak się czuliśmy trochę właśnie i jest nam niezmiernie miło. Zresztą no, dwadzieścia minut stąd powstał nasz ulubiony teledysk Weselny Pyton, Siedlisko Janczar. Tam była wielka impreza. Przyjechali też nasi przyjaciele z YouTube'a. Także się cieszymy bardzo i serdecznie Państwa zapraszamy na nasz kanał na YouTubie, bo już jesteśmy po koncercie, ale te piosenki są właśnie w internecie. Subskrybujcie taki czerwony przycisk, to nic nie kosztuje, a będziemy na bieżąco.
Nie zabrakło też serdecznych pozdrowień dla całej sędziszowskiej publiczności, które artyści przekazali za naszym pośrednictwem, dziękując za gościnność i gorące przyjęcie.
Moi drodzy, wszystkich widzów e, telewizji Sędziszów serdecznie pozdrawiamy, całujemy. Życzymy Wam pogody ducha, radości, tego, żeby Was niosło rok polo, żebyśmy żyli w pokojowych czasach i żebyście zawsze mieli tyle energii, tak pięknie wyglądali jak dzisiaj podczas koncertu Sławomira.
A ponieważ naprawdę Was uwielbiamy, to mogę Wam zdradzić, że zobaczymy się szybciej niż myślicie. Do zobaczenia.
Po koncercie Sławomira zabawa trwała dalej. Plac targowy zamienił się w taneczny parkiet, a D J serwował największe przeboje, które porwały wszystkich do tańca. Organizatorami wydarzenia byli Urząd Miejski w Sędziszowie Małopolskim, Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury, a także Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji.
Czy diabli nie biorą? Co robić teraz, jak me kiero z tobą żyć? Chodząca afero, koszarta pijawko, wyczucia zero, tero tu wygarnę ci, ty stara cholero.